Witajcie z powrotem, moi drodzy, przygody z piratem, Menti, Krasnoludzkiej Opowieści, D C Universe Online i ostatnio, dla was ostatnio, dla mnie przed chwilą, a robiliśmy questy związane z małpami. A, i <laughs> teraz jest kontynuacja, e, tego w tej mini instancji, jak zwykle walka z bossem i chcę wam to pokazać, bo jest to bardzo specyficzny event, także lecimy. E, nie będę tutaj dużo gadał na temat gry, raczej tylko będę po prostu komentował gameplay, bo No bo jest ciekawy, jest oryginalny. Osoby, które grają w tą grę już jakiś czas, na pewno wiedzą, o co chodzi. Pozostali myślę, że będziecie mieli trochę śmiechu. Ja w każdym razie umierałem w pewnym momencie gry. E, więc to było gdzieś tam. A jak widzicie, dwudziesty pierwszy poziom, a stado nowego ekwipunku. Po prostu w końcu troszeczkę zmian zrobiłem u siebie w inventory, ale nie to jest tematem tej podróży. Tematem tej podróży jest to. Tak jak już mówiłem wcześniej, każda, każdy questline kończy się takim właśnie małym encounterem, w którym wchodzimy do jakiejś mini instancji, w której nie ma P V P, jesteśmy tylko my, e, z ewentualnymi naszymi partner buddies, tak, czyli z osobami, z którymi sobie tam questujemy czy cokolwiek, e, i wypełniamy jakąś ścieżkę a, taką questową, w której dochodzimy do walki z bossem, czyli jednym z superherosów, tych, tych znanych z komiksów.
One minor hitch. Grodd and his army isn't about to let any human help him with his equipment. I'm sure you won't mind giving into your primal instincts for a bit. Simply push a button. The effect will be purely temporary.
I teraz kluczowy moment e, te, tej instancji.
Stand by for the next stage of your evolution. Enjoy your higher state of being.
<laughs> To jest tak głupie.
Ah, why must you do this?
I jestem małpą.
It hurts so
Małpa, jeżeli chodzi o gameplay, jest potwornie wolna i nieprzyjemna, ale <laughs> jest to pewien smaczek do tej gry. Obrażenia ma potworne, e, ogromny crowd control, e, strefowe obrażenia, także no jest, jest to grywalne, ale w życiu bym nie chciał, żeby tak moja gra wyglądała.
Grodd says to let you handle this. Pound them for Grodd.
There's something different about this monkey.
Jak widzicie, nawet jeżeli to jest troszeczkę poniżej mojego poziomu, to nie jest aż tak proste.
We need backup. This isn't one of Grodd's usual monkeys.
Pound them for Grodd.
I tutaj też duża a, część smaczku polega na takim małym inside joke'u, a, czyli monkey versus ape, tak, że monkey to jest po prostu małpa po angielsku, natomiast ape to jest małpa człekokształtna typu goryl i to jest żart zaczerpnięty z literatury Terry'ego Pratchetta. Osoby, które czytają, bardzo pozdrawiam, bo jest to genialna literatura.
If Grodd sent you, it is time for me to go.
Fall back.
Poczucie humoru naprawdę na najwyższym poziomie, przynajmniej moim zdaniem.
Fall back. We need a bigger gun. What has Grodd done now?
A osoby, które się nie zgadzają, nie mają racji po prostu. E, <laughs> I właśnie tutaj nazywanie e, tego goryla, którym tutaj jesteśmy,
You're just another of Grodd's mindless slaves.
E, Monkey to jest taki samobój trochę z ich strony, dlatego trzeba im troszeczkę mordy obić, żeby nauczyli się tej niewielkiej różnicy.
You're just another of Gr- Fall back. Fall back.
W polskim to jest nieprzetłumaczalny żart.
We need a bigger gun.
W Polsce pamiętam, że przetłumaczali to jako a, małpiszon versus małpa. No jest to trochę spalony żart, no ale z drugiej strony to jest tak językowa opcja, że to a, nie bardzo są, jest w stanie człowiek zachować przy, przy tłumaczeniu.
There's something different about this monkey.
W każdym bądź razie a taki malutki inside joke, a bardzo fajny, ja bardzo lubię takie smaczki. A, no i tak, no i widzicie, <laughs> jesteśmy pieprzonym gorylem, e, bijemy z piąchy, e, mamy potworne obrażenia, jak widzicie.
Down, damn it! There's something different about this monkey.
A, niespecjalnie tutaj musimy cokolwiek innego umieć.
I'm hit!
Trzeba tylko ogarniać sobie ilość przeciwników na raz, bo można się bardzo przejść, tak jak ja teraz na przykład.
Don't make me do this!
Potek. No dawaj, małpoludzie, co jest z tobą?
Fall back! Fall You're just back. Another of Grodd's mindless slaves! You're just another of Grodd's mindless slaves!
Dobra. Teraz chwilę trzeba przeczekać, żeby mi się regenerowało H P, bo zmarnowałem sobie a, potka. A co tam ja będę czekał?
Surrender!
Jestem małpoludem, kurna.
Now! There's something different about this monkey.
O Jezu, ile tego jest. Boom! <laughs> Jest, jest to tak powolne, takie... Eee. Mam nadzieję, że tak nie wygląda właśnie brawling w tej grze, czyli walka wręcz, bo to, to by było po prostu smutne.
We need backup. This isn't one of Grodd's surrender. Fall back! Fall back! We need a bigger gun!
Wow!
Says to let you pound them for Grodd.
Ja dostaję po buzi strasznie.
You're just another of Grodd's mindless slaves!
Ojej, ja chyba zginę. Nie rób tego, Menti, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin, ginę. O. Zawiodłem was, zawiodłem swój małpi lud, zawiodłem moich widzów. Przepraszam was, starałem się jak mogłem. Okej. A czy teraz nie będę małpoludem? Będę, tylko muszę się zamienić, tak? Nie.
Stand by for the next stage of your evolution.
Tak jak mówiłem, trzeba troszeczkę uważać na to, na ilość przeciwników, którą się na siebie bierze.
Enjoy your higher state of being.
Eee, bo małpa to, to, to nie nasza postać główna.
What's that?
<laughs> Zajebiste to jest, jak to biega, Boże. O Jezu, człowiek, który to wymyślił, naprawdę miał poczucie humoru.
There's something different about this monkey.
O. Drugi raz to robię, ale to jest po prostu bezcenne. O, koniec naszej kariery małpoludzkiej.
Decontamination starting. All human contaminants will be removed.
No powiedzcie mi, że to nie jest po prostu zajebiste.
All human contaminants have been removed.
Dobra, jesteśmy już Gangplankiem z powrotem, możemy się przygotować do już normalnej rozgrywki.
Have a nice day.
Zobaczycie też parę moich nowych spelli, w postaci na przykład takim. To zadaje obrażenia osobom w pobliżu mnie i ich mnie healuje stopniowo. Bardzo fajna opcja.
Star! I need backup!
E, Mam też coś takiego, że podbiegam do przeciwnika, mogę tego użyć, to ich knockbackuje, zadaję obrażenia i jeżeli są jakieś przedmioty właśnie takie e, do zniszczenia wokół mnie, a to rzuca w tym przeciwnika.
I'm hit.
Bardzo fajny spell. E, Dodatkowo, jeżeli jestem w roli healera, to jeszcze te przedmioty zamiast obrażenia zwiększać e, naszym przeciwnikom, to healują naszych przyjaciół. Także bardzo, bardzo fajne.
This is the end of the line. I'm hit!
Bardzo ładny crowd control. No, generalnie zarówno w P V P, jak i w P V E ta postać się sprawdza.
Star, I need backup.
Naprawdę wierzcie mi, że e, ten Sorc build z e, dual, e, tym pistolami naprawdę to jest fajna opcja, jeżeli ktoś chce zacząć i w ten sposób grać, bardzo polecam. Dobra, i teraz już przechodzimy do boss fighta, a boss jest w klimacie.
Quickly! The Flash and his fool mentor will be here in seconds. This Devolver will transform one of them into an ape, allowing me to bend his will with my powers.
Don't count on it, Grodd, because besides me, you got a real classic in the house.
Co to jest?
The original Flash.
<laughs> Co to jest? Original Flash.
The Speed Force just got an upgrade.
Hermesik pieprzony.
Insolent human!
Jezu, ta instancja po prostu niszczy mnie.
I will pulverize you both! Feel the wrath of Grodd!
E, przepraszam za zakłócanie e, tego dialogów, no ale proszę was. Dobra, chodzi o to, żeby używać tego i
Grodd
Attack, slave!
jeden z nich zamienia się później w małpę, która nam
commands me.
Enjoy devolution, Flash!
pomaga i drugiego bijemy i tak na zmianę. E, I generalnie do tego się sprowadza ta cała zabawa tutaj. Także później po prostu wciskamy czysty D P S, swój pistoletowy. E, nie jest to za bardzo wymagające, po prostu trzeba wiedzieć, o co tu chodzi, zrozumieć to, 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 ten dialog, to chyba do tego się tylko sprowadza. No i oczywiście poza tym umieć używać swoich umiejętności, ale to zupełnie inna bajka.
Hey, Grodd! Bet this breaks your concentration.
Redirect the Devolver. I need to regain control!
No i teraz jeden z nich się wyłamuje, teraz zamieniamy i drugi
Grodd
Your mind belongs to
się robi i teraz Original Flasha bijemy
commands me.
me now, Flash!
i w zależności od tego, jak mamy silne obrażenia, to może parę razy trwać, a może tylko nawet raz, pewnie na wyższych poziomach, także tak to wygląda.
Attack! <laughs>
E, Ja mam jeszcze taki bardzo fajny spell, widzicie, że troszeczkę obrażeń dostałem, nie za dużo, ale zawsze. I teraz mogę wziąć, wcisnąć piąteczkę sobie i to mnie bardzo ładnie i mocno healuje, dodatkowo dając mi złotą aurę. Nigdy nie ogarnąłem do końca, co daje mi złota aura. E, Nie chciało mi się tego czytać, no ale jest. Shieldzik.
Hey, Grodd!
A, widzicie, znowu się wyłamało.
We have rules about messing with people's going on?
Switch the Devolver's target so I can regain control!
Także teraz znowu zamieniamy sobie przeciwnika. Ja sobie uruchomię znowu tą platformę leczącą. I teraz The Flasha powinniśmy już skończyć. Przynajmniej tak poprzednim razem mi się udało, ale ponieważ jak zwykle, kiedy dla was coś robię, to robię to tragicznie, e, to może mi się nie udać. E, Nie wiem, dlaczego wielki małpiszon... A, bo on kontroluje mózg tego. Dobra, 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 to ma sens. Wcześniej narzekałem na to, ale okej. Nie, chyba damy radę. Full auto. Tak jest.
I will snap you in half!
Oh, that's a new look for you, Barry.
I teraz bijemy Original Flasha.
Let's end this now.
E, tym razem wielki małpolud mi pomaga.
Idiot humans! You destroy what you do not understand!
Wow, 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 wow. Okej, sorry. Małe problemy techniczne najwyraźniej. Okej. Zostaw mnie w spokoju.
No, come on, okej. Wow, wow. Nauczyłem się też, że jak robię ten doskok z pistoletu, teraz wam pokażę, to mogę zaraz potem też zrobić ten podrzut i to jest naprawdę, naprawdę wygodne. Yy, ja powinienem... Wow, dostaję po buzi. Shield. Jedynka, nie mam many. Przecież powera, jak to się tutaj nazywa. I teraz powinieneś już spadać, zginąć. Okej.
And you call yourself evolved.
Laugh it up, Grodd!
Dobra, to jest mniej więcej koniec. Później są jeszcze...
You know you can't hold me for long!
Aha, bo jeszcze muszę z nim pogadać.
You have done well. Now, leave me. My new plaything should keep me amused for some time. <laughs>
Eee, pa, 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 to są te same, co mam.
Have to escape! Have to stop you!
Jak widzicie, to jest koniec instancji, a nie była bardzo wymagająca, mimo to udało mi się spieprzyć. Uwielbiamy to. Teraz tak, e, kończymy to. Chyba to już jest koniec.
Gorilla Technician report.
Nie, jednego mi zabrakło. Ale nie mam zamiaru tego szukać, aż tak mi nie zależy.
With this, General Grodd will crush the inferior humans from above.
Chyba że to jest gdzieś tutaj.
I'll get out and stop you, Grodd!
Nie, więc generalnie... A, tu też loot chest. No szkoda, bo z jednej strony nie, nie cierpię szukać tych zielonych wykrzykników, z drugiej strony zawsze mnie boli fakt, że nie wykończyłem tego.
Don't think you've won yet!
Ale teraz co chcę wam jeszcze pokazać, to jest... Um, pa, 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 pam, pa, pam, pa, pam, ten filmik, który trzeba obejrzeć. Deeds, headlines i teraz muszę znaleźć tych dwóch.
I'll get out and stop you, Grodd!
No i gdzie to jest teraz? Pa, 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 pa.
Don't think you've won yet!
Są jakieś inne? Nie.
Have to escape! Have to stop you!
Menti. Znajdź to szybko. Power Lunch. To jest Power Girl, to jest to, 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 Boy Blunder, to na pewno nie, Venom też nie.
Laugh it up, Grodd! You know you can't hold me for long!
A, bo to są daty przecież. Boże, jak jestem ślepy. Który mamy dzisiaj? osiemnasty. Bye bye Exobytes. Okej.
Laugh it up, Grodd!
My Kryptonian heritage gives me incredible...
Nie, to nie jest to. To nie jest to. A jest jeszcze coś osiemnastego? Okej,
I'll get out and stop you, Grodd!
okay, dajcie mi moment, ja znajdę. Okej, znalazłem. A, sorry za to. <laughs> Miałem chwilę zawieszki, najwyraźniej to jest to. A, to. A, bo dzisiaj jest dziewiętnasty, bo nie przedstawiłem sobie kalendarza. Brawo, Menti, jesteś genialny!
I'll get out and stop you, Grodd!
Obejrzyjmy to.
Faster than lightning, that's me. Fastest man on earth. I'm always on the go, and I wouldn't want it any other way. Move fast, think fast, and these days, there's a serious need for speed. So when some super genius claims they're gonna slow me down or stop me in my tracks, I say bring it. 'Cause to me, they're just standing still.
Okej. Także obejrzeliśmy tą małą instancję.
Don't think you've won yet!
Powiem wam, że miałem naprawdę kupę śmiechu tutaj. O Jezu, bycie gorylem <laughs> i później bicie tego flaszyka, który jest jakiś śmieszny. Mi się wydaje, że to był jakiś serial na początku lat dziewięćdziesiątych, który, który właśnie opowiadał na, o pierwszych przygodach Flasha. Aczkolwiek mogę się mylić. Jeżeli wiecie, komentujcie, dajcie mi znać, o co tu chodzi. W każdym razie była komedia.
Oh, get out and stop you, Grodd!
E, także tak, tyle z mojej strony. Ja wejdę, żeby się jeszcze z wami pożegnać. E, także słuchajcie, to na razie tyle. Później jeszcze wam pokażę Gorilla Island i jeszcze jeden taki jakiś tam, a że na Księżycu będziemy, to są alerty, czyli tutaj takie mini rajdy, instancje e, do zrobienia, także to jeszcze przed nami, ale na razie się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie Menti, kanał Krasnoludzkie Opowieści. Komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie!